Cześć, siemanko, z tej strony ja, Lisowsky PlayGames, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator dwa tysiące dwadzieścia dwa. Otóż teraz będziemy kupywać znowuż yy, ciężarówkę. Tą ciężarówką będzie Volvo w standardzie. Yy, światła oczywiście do siedmiuset litrów pojemności. Ogarniamy jakąś lawetę. Teraz czekajcie, gdzie ja mam te lawety. O, tu jest. Potrzebujemy jej bardzo. Eee, technologia zbioru ziemniaków. Hmm, co mi tam? Eee, dobra. To jest chyba sadzarka. Tak, to jest sadzarka. To później po nią pojedziemy. I to na razie tyle z zakupów. E, tak, mogę ręcznie odpalić wycieraczki. Dobra, odjeżdżamy kawałek. Zasuwamy dodatkowe. O. Rozstawiamy sprzęt i próbujemy załadować ten kombajn. Jeżeli to się uda. Jeżeli to się nam uda, to będzie dobrze. Chociaż uda się. Ojć, ojć, ojć. Czekajcie.
O. Okej, jeszcze kawałek. O, o. Dobra. Udało się. Kurde no. To już jest full? No czekajcie, ten kawałek cofniemy. Tym wielkim mastodontem. O. I patrzcie. Dobra, spinamy to. I jedziemy na gospodarstwo teraz. Pojedziemy inną drogą, ponieważ to jest tak wielkie, że jest ciężko manewrować. Więc pojedziemy inną trasą. Dobra, skręcamy. Ło. Dobrze jest. Dobrze idzie. Bardziej się martwiło to, czy się zmieszczę. Ale jak widać, się o to nie martwię. E, jeśli chodzi o pozdrowienia, wędrują do paru osób, które często piszą mi komentarze. Do tych osób są pozdrowienia. Pozdrawiam również Maxterio i Revesta, którzy pomogli mi dużo. A i wpadnijcie też do Rychobara od razu.
Ym, także no, na pewno się ucieszą yy, te osoby z waszej wizyty. Oj, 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 oj. Widzicie, zapomnieliśmy odpiąć maszynę. Przez co chciałem zjechać z lawety. Muszę lekko ją zsunąć tą i ją popchnąć. Volvo tutaj dał sobie radę. O, patrzcie, jak pięknie zeszedł. No i dobra, wstawiamy go tutaj na razie, bo nie mam pomysłu, gdzie go ulokować. Dobra, chyba starczy. Chowamy te niepotrzebne zestawy. Gasimy ciężarówkę. Idziemy po ciągnik New Holland T sześć. I jedziemy po siewnik, sadzarkę. Ogarniamy jeszcze jakiegoś dostawczego i będziemy wozić nim najistotniejsze materiały. Ale to już kupuję go. On jest ostatni w zakładce. E, dobra. Robimy go w kolorze masejowskim. E, czekajcie, teraz tak. Przyczepy. Od razu ogarniemy do niego to. A dobra, niech będzie. E, I lecimy. W tym odcinku mam nadzieję się wyrobimy, bo zależy mi na czasie.
Eee, kurde. Eee, porównajcie sobie eee, filmy z mapy P G R Śliwno do obecnych i powiedzcie mi, czy jest jakaś poprawa ogólnie. Bo chcę znać waszą opinię na ten temat. Dobra, Mercedesa mamy już ogarniętego. Yy, możliwe, że kupię sobie jakiś pojazd do ładowania tych palet. Ogólnie, bo trzeba coś takiego ogarnąć. Bidlaki. Będziemy go musieli jakoś przetransportować potem. Yy, big bagi, ziarno. osiem big bagów. No i elegancko. Przedmiot jest ciężki. Rozłożymy zestaw. No i elegancko. Dobra, paleciak. I jedziemy. Także no... Mam nadzieję, że fajnie jest. I dobrze się bawicie. O, no... Ja na przykład próbując tworzyć filmy, staram się też i dopasować do dnia, w którym to nagrywam, i do pory. Dobra, cofnąć musimy kawałek, bo paleta mi nie nachodzi prawidłowo na przyczepkę. Potem tego paleciaka sprzedamy.
Bo on nie będzie nam potrzebny na gospodarstwie. Dobra. Eee, oczywiście ładujemy wszystko, ile się da. Ale to nie jest takie proste. To ma się tylko paleciaka. Eee, co ja mogę powiedzieć? Wkurzyłem się i zaraz zobaczycie, co zrobimy. Mamy tutaj tryb Pudziana. Jak się człowiek wkurzy, może go użyć. Ups, alala, wbiły mi się palety. O kurde. Hmm. No nic. Nie wiem, jak to ogarnąć. Trudno. Ładujemy to byle jak. Byleby nie wystrzeliło nic w powietrze. Już się wkurzyłem. Załadunek trwa i trwa.
No i elegancko. Teraz tak. Wózki widłowe. I dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. Bye.